15 kwiecień, 5:50. Kolejna kronika. W nasadzeniach mała aktualizacja. Tutaj po staremu jodła, jak dobrze pamiętam. Dalej jest sosna, rokitnik 1, rokitnik 2. A tutaj się pojawiła laurowiśnia, która była z przodu domu. Bo po zimie przeżywa trudne chwile, ale dostała sterydów. Ach, sorki. No tak, trawa średnia. Tutaj z drzew się nic nowego nie urodziło. Jedynie kwiatki tutaj. Co to jest? Kometa śliwa. Śliwa bardzo obficie kwitnie. Tak? No, dobrze to się mówi, kwitnie? Chociaż wszystkie. Uderzę. A tu muszę coś zrobić jeszcze. A, to ten pies wszędzie musi wejść w kadr. Dobra, jest nowość. O, troszkę odsunę. To jest, może nie wygląda, ambrowiec amerykański. Zobacz, takie drzewo, które tutaj da nam trochę cienia. Tylko jest takie dość wysokie, jak na start. No, ze 3 metry lekko ma. No tutaj też bez zmian. Grusza jakaś późniejsza, bo, ale widzę, że no nie chce się pokazać. O, tu są pączki. <clears throat> Śliwo, ślido, śliwa, ślido, śliwa. A też coś tam pokazuje. Słabo, ale coś jest. A tutaj jest jakaś strefa no-go zone. Nie znam się na tym. Szczypiorek, reszta nie wiem. No i tulipan, to rozpoznam.
A jakieś inne kwiatki, których nazw nawet nie pamiętam. A tutaj są dwa kikuty kupione na Allegro, jak już mówiłem wcześniej w filmach. Magnolie. No, może się obudzą, a jak nie, to do ziemi. Wiśnia, nie, śliwka, czereśnia kolumnowa, przepraszam. No, zaczyna to wyglądać. No i tutaj też bez zmian, ale mamy małą nowość. Większa magnolia. No, takie zbrązowiałe kwiaty, bo akurat była kupiona i były te przymrozki. Mimo że była w garażu, to trochę trochę ją siekło. A tutaj mamy trzy głogowniki. Ten trzeci to też jest taka nowość, bo tu była laurowiśnia, ale wyleciała stąd, poleciała gdzieś indziej. No, miała problemy z przyjęciem, ale też nie pasowała za bardzo. Tutaj jakieś kwiatki. Jak ktoś się zna, to rozpozna. Chyba bratki. Coś tam innego. I tutaj to, co mi się podoba, to jest jejku, jak to się nazywa? Też taki dość pokaźny okaz. To jest piłkowana. Wiśnia piłkowana, tak? Kanzan, o. No i tu był też ten kikut z magnolii, ale będzie coś na pewno ładniejszego. Tyle. Nero, idziemy na spacer.